W dzisiejszym odcinku zagram Kastylią, która jest krajem nie jednej, nie dwóch, ale wielu rebelii, ale nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. Bo pokażę wam oczywiście, jak to wszystko przetrwać oraz jak spacyfikować waszych konkurentów w kolonizacji. Bo właśnie na tym ta miniseria będzie się skupiała. Witam imperialistów, tutaj Lookas. Paradox twierdzi, że Kastylia to jest kraj dla nowych graczy. Okłamali was! Ale mam nadzieję, że po obejrzeniu dzisiejszego poradnika gra tym krajem będzie o wiele łatwiejsza. Gram kampanię na poziomie trudnym, Iron Man, save będzie dostępny dla wspierających na Discordzie. Startujemy! Kastylia obecnie według mnie nie jest krajem dla początkujących graczy, bo jest to kraj rebelii. Mamy dwie wojny domowe praktycznie. Jedna zaczyna nam się już od startu gry. Jeżeli źle postąpimy z Grenadą, będziemy mieli pewną rebelię Maurów i kilka innych rzeczy, które wam pokażę w dalszej części tego poradnika. Mamy też słabych władców, co jest też dużym minusem, jak i obecnie doszedł bardzo, ale to bardzo zły dla nas przywilej. Frakcyjna szlachta, jakoś tak, musimy się go jak najszybciej pozbyć, a nie będzie to łatwe, bo potrzebujemy pięćdziesiąt procent ziemi koronnej. Dlatego jedyny przywilej, jaki biorę dla szlachty, to supremacja nad koroną. U pozostałych stanów nie rozdaję monarchy points przywilejów, jednak u kleru religijni dyplomaci się przydadzą, klerykalna edukacja również i super ważne, nie bierzemy tańszych doradców. U stanu kupieckiego pożyczki, wszyscy wiecie po co, nasza flota handlowa będzie musiała istnieć, więc chcemy mieć tańsze okręty. Przyda nam się ekonomiczna wolność dla kupców, jak i większe podatki oraz tańsze budowanie. Na razie to tyle. Następnie odbieramy ziemię, rekrutujemy wojsko, trzymamy kciuki, chcemy wykonać naszą misję dla Stanów i w misjach trafił mi się na szczęście tańszy doradca militarny, chociaż preferowałbym administracyjnego, gdyby był, ale nie mam go. Abdykujemy teraz naszego następcę i bierzemy przywilej na prestiż. Rywale mamy bardzo dziwnych. Na pewno chcemy mieć Anglię, Litwę, okej, oraz Francję. Jeżeli idzie o nasze sojusze, ogólnie idealny start byłby taki, gdybym mógł mieć sojusz z Aragonem. On bardzo przyspiesza początek rozgrywki, kiedy go mamy, ale to, co jest najważniejsze, to oczywiście jest sojusz z Burgundią, bo jednak dostać Niderlandy za darmo to fajna sprawa. Jeżeli idzie o nasz dwór, tutaj może was zdziwię, ale ustawiamy fokus albo na punkty administracyjne, albo dyplomatyczne. Militarne raczej nie. Ja pójdę w administracyjne, bo będziemy ich sporo potrzebowali. Prawdopodobnie, chyba że będę miał szczęście do eventów, oraz zatrudniam doradców do podatków, bo nam się spłaci, dyplomatyczna reputacja nam się przyda i chwilowo militarnego, obojętne którego. A, i cofamy oczywiście rekrutację wojska. Oczywiście z Portugalią unikamy sojuszu, nie chcemy go mieć, bo bardzo szybko ten kraj możemy mieć na Unii Personalnej. Oraz oczywiście wpadacie na N E B, żeby przejrzeć D L C w okazjonalnych cenach. Z naszej floty wydzielamy oczywiście ciężkie okręty i transportowe, na razie je moodballujemy, a flotę handlową wysłamy do protektowania handlu. W Sewilli przetestowałem, tu najlepiej się to sprawdza. Budujemy okręt flagowy, przyda nam się w nadchodzących wojnach. I teraz tak, na pewno chcemy, żeby miał bonus do handlu, Rozpiętość pola walki dla floty, można tak powiedzieć? I jeżeli wam zależy na szybkim odkrywaniu świata, bierzecie Fleet Movement Speed plus jeden. Mi aż tak bardzo na tym nie zależy, dlatego pójdę tutaj specjalny perk dla Hiszpanów, więcej dział. Nie wiem, czy to jest opłacalne, to możecie mi dać znać w komentarzu. Pozostałe dwa okręty to oczywiście okręty handlowe będą. Hiszpańska doktryna morska i tutaj wielka armada jak najbardziej, tylko że na późniejszym etapie gry. Obecnie albo bonus do handlu, ewentualnie możemy to olać. Ja olewam, pieniądze wykorzystam do czegoś innego. A propos pieniążków, to armia w dół, fortyfikacje w dół, dyplomatów wyślę jeszcze do Austrii i będę z nimi poprawiał relacje, liczę na sojusz. Co prawda późniejszy, bo na tym etapie nie mogę go zawrzeć przez poziom trudności. Na poziomie normalnym nie powinno być z tym problemów. Poza tym tutaj mamy taką misję, która pozwala nam zdobyć Austrię szybko na Unię personalną. I powiem wam szczerze, ja tutaj zaryzykuję i postaram się ją zdobyć na Unię dopiero około tysiąc pięćsetnego roku. Tak, żeby miała już Węgry i Czechy i może i Polskę na Unii personalnej. Bo wtedy, nie ukrywam, Europa Wschodnia w naszych rękach. Wreszcie mogę odpauzować. Newarę olewamy, ona niech idzie do Aragonu i już odpauzowałem, pierwszy kryzys nam się rozpoczyna, infantowie aragońscy, kimkolwiek byli. I wygląda na to, że z tym związane też było jakieś wydarzenie w Aragonie. Muszę to kiedyś sprawdzić. I miałem szczęście, Aragon postanowił poprawić nasze relacje. I co ważniejsze, dostałem punkt stabilności. Jako Hiszpania też chcemy mieć jak najlepsze relacje z papiestwem, więc możemy z nimi zawrzeć sojusz. I pamiętajcie o wysłaniu Royal Mariażu do Burgundii. To wy musicie go wysłać, nie przyjmujcie od nich. Portugalii mówimy nie. I uwaga, super ważna sprawa, dostaliśmy nowe lokalne organizacje. Wcześniej były to zakony. Jest ich bardzo dużo obecnie. I w sumie większość z nich jest totalnie bezużyteczna. Według mnie niektóre są obecnie bardzo sytuacyjne, ale na większości naszych prowincji zdecydowanie chcemy mieć albo benedyktynów, jezuitów. I na początku myślałem, że Order Świętego Santiago, ale potem przeczytałem, że to jest tylko pięć procent manpowera, przecież to jest nic. Pozostałe zakony raczej uważam za dość mocno sytuacyjne, a wszędzie indziej chcę mieć któryś z tych dwóch, które wymieniłem. Co prawda kusiłyby mnie podatki, ale wszyscy wiemy, że najlepszy ekonomiczny modyfikator w tej grze to jest zwiększona produkcja dóbr. Na cztery miesiące przed odpaleniem się kryzysu w naszym kraju musimy dorekrutować jakichś najemników, którzy nam stłumią, szczerze mówiąc, te wszystkie bunty. Myślę, że wielka kompania wystarczy. Tak, musimy wyruszyć niedługo w poszukiwaniu złota poza Europą. No ale wszyscy wiemy, gdzie jest najbliższe. Jakby co, to pamiętajcie, że w La Manczy Hiszpania ma złoto. I wydarzyły się dwie rzeczy. Pierwsze to to właśnie pierwsze bardzo złe wydarzenie. I tutaj uwaga, ono jest bardzo ważne. Jeżeli poprzemy króla, <laughs> haha, będziemy mieli całkiem niemałe bunty w naszym kraju, plus stracimy stabilność, a jeżeli staniemy po stronie infantów, to dokładniej macie tutaj to napisane, nie będziecie mogli mieć Izabeli Kastylijskiej w późniejszym etapie. Więc tak, chcemy poprzeć króla, to jest super ważne. Ale się zespełnili, okej. Fortecę włączam i lecę na to miejsce. Możliwe, że nawet armia nam się przyda, więc też ją podnoszę. Myślałem, że te bunty będą mniejsze.
Rozbijamy buntowników na naszych fortach, żeby to oni dostali minusy. Wysokie straty, niestety, ale na szczęście większość to najemnicy. Po to ich zatrudniłem w końcu. A, jeszcze druga rzecz, która się wydarzyła. Aragon zdjął nas z rywala. Tak, dopiero teraz to zauważyłem. Więc bierzemy z nim sojusz jak najbardziej. A ja niszczę ostatnie tutaj zgromadzenie najemników. Oczywiście niech mi się w pierwszej kolejności wbiją najemnicy, których totalnie gromimy. I wyjątkowo szybko poradziłem sobie z tym kryzysem. Naprawdę wyjątkowo szybko. To chyba przez tą miłość Aragonu do mnie. No i po tych wydarzeniach mamy czterdzieści procent ziemi koronnej. Zwiększamy stabilność dość szybko na plus jeden. Jesteśmy coraz bliżej odwołania tego przywileju. I już moglibyśmy szybko wykonać tą misję, ale powiem szczerze, ja wolę z nią poczekać, bo kiedy ją wykonujemy, nasz obecny władca dostaje plus jeden do każdej statystyki. A temu życzę, żeby jak najszybciej umarł jednak. Ewentualnie możecie wziąć tą misję, jeżeli będzie zbliżała wam się kastylijska wojna domowa. Wykonanie tej misji spowoduje, że warunki potrzebne do wystąpienia tego kryzysu nie zajdą, bo będziecie mieli po prostu zbyt dobrego władcę. Wpada mi bardzo szybko sojusz z Austrią i teraz lecimy z nimi Royal Marriage i tutaj szczerze mówiąc będę polował na pewne wydarzenie z tym związane, związane z Habsburgami. W tym celu potrzebujemy mieć mariaż królewski z Austrią. Jeżeli dobrze pamiętam, nie możemy mieć następcy tronu. Enrique! Oh my god, jaki epicki! Jak go tu nie kochać? Ale czy on jest warty tej nadchodzącej wojny domowej? Bardzo dobre pytanie. Ale zobaczcie, jeżeli to kliknę, wojny domowej nie będzie. I myślę, że ja też podążę tą drogą. Tymczasem my możemy dalej podążyć drogą rekonkwisty. Tu nie trzeba nic czekać, im szybciej, tym lepiej. Więc czekamy tylko na zejście tego trusu i lecimy w wojnę z Grenadą oraz sojusznikami. Tymczasem Aragon traci unię personalną nad Neapolem i zazwyczaj był to dobry moment, żeby wziąć Royal Marriage z Neapolem, ale obecnie nie jest to konieczne, bo dostajemy go z misji. O, tutaj. Naprawdę muszę sprawdzić, jakie są warunki tego wydarzenia, że ja je tak często dostaję. Nice! Gdybym wiedział, że poprzedni kryzys tak łatwo mi pójdzie, to jednak poszedłbym w fokus dyplomatyczny. Inwazja na Grenadę, wzywamy osobno Maroko, Tunisu raczej nie. Sojuszników nie powinniśmy potrzebować. A, bo ja mam tego generała fajnego, to nie zapominajmy o nim. Naszą flotę na razie tutaj zgromadźmy na północy. Kiedy doszedł taki modyfikator, że galery są niewiele lepsze przy wodach przybrzeżnych? Czemu ja nic o nim nie wiem? Jej, wojna róż w Anglii. I w sumie dobrze, ale rebeliantów tutaj tam wspierać nie będę, po co mi to? Ale słaby władca. Ej, i wiecie co? Ja wciąż nie jestem piracony. Jeszcze nie naprawili tego buga? Okej, już jestem. Dobra, flota naprawiona i jakby co, my w naszej flocie wojennej nie chcemy okrętów transportowych. No bo zobaczcie, są dużo słabsze od normalnych okrętów. Cztery działka, a takie lekkie okręty dziesięć, a ciężkie okręty czterdzieści. No i są o wiele mniej wytrzymałe od ciężkich okrętów, ale bardziej wytrzymałe znowu od lekkich okrętów. Co lepsze, Wydaje mi się, że jednak lekkie okręty. A najlepiej to by byłoby mieć tu jednak galerki. Uuu, jak miło. W małych bitwach postarajmy się potopić a floty przeciwnika, ale uważajmy na morza zamknięte. Tutaj i galery mają sto procent bonusu, a nie pięćdziesiąt procent. Ej, ale tak patrzę, to te galery teraz wszędzie praktycznie mają bonus. Jakie one są teraz mocne. I w bitwie jeden okręt ciężki zajmuje miejsce trzech galer. Chyba okręty ciężkie jednak nadal są lepsze. Tak, zdecydowanie to ja im topię okręty, nie straciłem żadnego, oni dziewiętnaście. I teraz tak, tą taktykę, którą tu zobaczycie, raczej należy stosować na poziomie, w sumie to na każdym. Jednak najlepiej się spisze na poziomie normalnym albo trudnym. Bo na bardzo trudnym boty mają bardzo wysoki przyrost manpowera. Mianowicie po zajęciu Grenady totalnie się cofamy, bierzemy przejście militarne od Portugalii i czekamy. Frajerzy. Dlatego nie wezwałem żadnych sojuszników do tej wojny, bo wiecie, ich flota by blokowała tą cieśninę. A tak to wbijają się wojska Tunisu, tu są nadal najemnicy jakby co, jakoś nie chcieli iść na tą fortecę. Odnoszę zwycięstwo, moja flota wypływa, o, armia zdążyła się wycofać, no to atakujemy drugą armią i dostaję Tunis stack wipe'a. I powtarzamy to aż do skutku. Te kraje to wiecie, potęgi piaskowe, więc tutaj zasobów ludzkich one nie mają, bardzo szybko je wypalamy w ten sposób. Dam nawet przejść większej ilości ich wojska, bo te stack wipe'y możemy powtarzać cały czas. To mi się chyba nie znudzi. Ale niestety mam pecha, Maroko przestało przechodzić, bo tak się składa, że mają hehe wojnę domową. Ale myślę, że pewne straty już im zadałem. Dobra, cofam to. Jednak idą tam. Super, bardzo się cieszę. Przepuszczam ich. Niech tam wszystko idzie. O, czekajcie, nie, czekajcie, czekajcie, nie, wróć. Przepuszczamy całą marokańską armię, jednak tam idzie po zniszczeniu rebeliantów. I trzydzieści tysięcy wojsk przeciwnika raczej zniszczymy w tym momencie. Piękny widok. To, co teraz chcę robić, to niszczyć za wszelką cenę wojsko marokańskie, a oszczędzać ich wojska wasali, bo liczę na to, że będą za jakiś czas nie, nielojalni i wyzwolą się spod władzy Maroka. I na to czekałem, żeby wreszcie ci wasale zaczęli brać sojusze między sobą. O tak. Oczywiście w międzyczasie rozpoczynam rozwój La Manchy. Tutaj nie ma co czekać. No dobra, może na renesans. Zawsze to trochę przyspieszy. Zrywamy sojusz z Tunisem, bierzemy jedną prowincję, co najważniejsze upokarzamy i resztę pieniędzy. Oczywiście Grenadę całą podbijamy. Czas teraz określić przyszłość Królestwa Grenady. I powiem wam szczerze, najlepiej jest ich wszystkich stąd wysiedlić. W drugim wypadku mielibyśmy kilka innych wydarzeń oraz dostalibyśmy tańszego misjonarza o pięćdziesiąt procent. Tylko uwaga, tu jest haczyk. Gdybyście nawracali ręcznie prowincję Grenady, doprowadziłoby to do rebelii Maurów, dość sporej rebelii. No i super, Maroko ma wojnę domową, plus Portugalia. Ja rozwinąłem w tym czasie La Manchę i odpalimy tutaj od razu organizację benedyktynów. Nice.
Pieniążki. Czas na szybką wojenkę z Anglią. Potrzebujemy dosłownie od nich tej jednej prowincji, ale najlepiej dwóch. Dlatego wzywamy do tej wojny jednego naszego sojusznika, Burgundię, nikt inny nie będzie potrzebny. Wiecie, taka okazja, bo portugalska armia jest w Maroku. Od Portugalii bierzemy te dwie wyspy, to troszeczkę ich spowolni w kolonizacji. Transferujemy ich siłę handlową i wojenne reparacje. Niestety Burgundczycy mają większy udział w wojnie, więc to oni by dostali większość pieniędzy portugalskich, więc nie ma sensu ich brać, ewentualnie jako dopełnienie. Ja natomiast proszę Szkotów o prawo do bazowania naszych okrętów tam. Oczywiście przejście militarne też mam. Dorwała mnie angielska flota, ale ja ją topię jakimś cudem. Co tu się dzieje? Cztery ciężkie okręty na dno poszły. Wow! Okej, toczę tutaj bitwę, która będzie bardzo ciężka, ale na szczęście ją wygrywamy, a wojnę z Anglią kończy następująco. Ustanawiamy przyczółek tutaj, zabieramy te dwie prowincje, zadłużamy ile się da, wojenne reparacje. I teraz tak, nie myślcie, że ja będę podbijał tą Anglię teraz. Nie, my ją zdobędziemy później na Unię Personalną. Przyczółek mam tylko po to, żeby co jakiś czas ich atakować i zabierać im pieniądze, bo Anglia jest bardzo bogatym krajem ze słabą armią. My natomiast wypuszczamy wasala Gaskonię, bo Gaskonia ma bardzo dużo roszczeń terytorialnych do Francji. I wiecie, kto będzie naszym celem niedługo. Tymczasem abdykuję władcę. I koniecznie pamiętajcie, żebyśmy to my rozesłali Royal Mariarze, bo Maria żyje. No i niestety druga wojna domowa. Możemy nikogo nie poprzeć, gdybyśmy mieli jakiegoś Eira, albo możemy... Wow, okej, idziemy w stronę Aragonu. To jest kobieta! Super! Serio, Francuzi. I powiem wam szczerze, mam takie wnioski, nie było co spowalniać tej wojny domowej, trzeba było ją jednak mieć jak najszybciej. Podnosimy stabilność i szukamy rebeliantów. Gdzie oni są? Serio? I było tutaj przychodzić i nastał koniec wojny domowej. Łatwo. Nadszedł czas wyboru idei i od razu mówię wam pierwsze cztery, jakie biorę. Oczywiście gram totalnie pod kolonię, więc wybieram eksploracyjne oraz ekspansywne. Do pary będą szły influence oraz administracyjne idee. A jeżeli chcecie grać totalnie pod kolonię, to możecie rozważyć również Infrastructure Ideas jako jedne z pierwszej czwórki. Najlepiej jako drugie albo trzecie. Wynika to z tej polityki do połączenia z Exploration Ideas, Colony Development Boost plus jeden. Jako że już mam sytuację ustabilizowaną w kraju, no to atakujemy Francję. Wraz z sojusznikami oczywiście. W pierwszej kolejności nie ruszam się moim wojskiem, czekam, aż zacznie coś robić Burgundia i Austria. To powinny być kraje, które bez problemu sobie poradzą z Francją. Ja tam się skupię na topieniu francuskiej floty. Mm, całkiem nieźle sobie moi sojusznicy radzą. Ja tymczasem, jak widzicie, powolutku fortecę zdobywam i tracę. Pierwsze rozwinięcie to zdecydowanie bierzemy większy development w naszych koloniach. Chyba że gracie pod podbój i dominację europejską, bo też można tak grać Kastylią, no to to oczywiście agresywna ekspansja. Genueńska flota z nami nie ma szans. Trzecia reforma. Na drugiej wziąłem to co zawsze, czyli podatki, a na trzeciej biorę oczywiście pod kolonizację rozwinięcie. Ewentualnie podatki. Rozbijamy francuskie armie. Dosłownie. Ta Hiszpania jest O P.
Wojnę kończę następująco. Dużo prowincji dla Gaskonii, wojnę reparacje i trzy prowincje dla Burgundii. Krwawo! W sumie Francja po tej wojnie się już raczej nie podniesie. A ja odbieram ziemię i mam bunty. Czemu? Teraz możemy już zrekrutować wreszcie odkrywcę i wyruszyć na odkrywanie nowego świata. Oczywiście Karaiby w pierwszej kolejności, a ja czekałem teraz na pięćdziesiąt ziemi korony, żeby wykonać tą misję, bo daje mi to dziesięć procent zadowolenia szlachty, przez co nie mogę odwołać im przywileju? Co? No to niech się mi misja wykona. A Szkoci znowu wygrywają? Ale ostatecznie przegrywają. Tak, dobrze widzicie, wypuściłem tu jednak wasala. A ja mogę zatrudnić Krzysztofa Kolumba. I nie wiem, czy wiecie, ale on był potomkiem Warneńczyka. Udowodniono to. Wreszcie mogę cofnąć ten przywilej, super. I mogę rozdać pozostałe wszystkie nasze przywileje. Czyli lecą punkciki, pójdą też tańsi doradcy. Już raczej nie będziemy mieli problemów ze stabilnością w naszym kraju. Wszystkie wojny domowe za nami, a u szlachty dodatkowo Strong Duchies. I właśnie po to miałem tych dwóch wasali. Serio, odkrył Karaiby i umarł, ale przynajmniej odkrył nowy świat. A ja wykonuję od razu tą misję i odkrywam Karaiby. Ale jednak tutaj jest podobnie jak na Portugalii. Wszystkie misje, te, które zwiększają nam Global Settler Increase i dają modyfikatory na szybsze kolonizowanie, uuu, to może nie, to ja bym klikał dopiero w momencie, kiedy mamy dwie pierwsze idee już praktycznie rozwinięte, żeby jak najszybciej kolonizować. I obecności Portugalczyków chyba nigdzie nie stwierdzono. A jeżeli chcesz wiedzieć, jak stworzyć niepowstrzymaną husarię jako Polska, polecam Ci ten odcinek. Dodatkowo on jest utrzymany w takiej konwencji opowieści historycznej. Dajcie znać, jak wyszło.